Dzień dobry, kochani klubowicze, witajcie dzieci, witajcie rodzice na kolejnym klubikowym bajaniu. Dziś odcinek specjalny. Spójrzcie, jestem cała otoczona misiami. Jak myślicie, dlaczego? Dzisiaj są urodziny pluszowego misia i będziemy razem świętować. Najpierw nauczę Was wierszyka. Powtarzajcie za mną. Prawa łapka, prawa łapka, lewa łapka, lewa łapka. Ja jestem mały misiu. Ja jestem mały misiu. Lewa łapka, lewa łapka, prawa łapka, prawa łapka, a to jest mój pysiu. Lubię miodek, kocham miodek. Lubię miodek, kocham miodek. Podkradam go pszczółką, podkradam go pszczółką, prawą łapką, prawą łapką, lewą łapką, lewą łapką, albo piję rurką, albo piję rurką. A teraz powtórzmy wszyscy razem. Prawa łapka, lewa łapka, ja jestem mały misiu. Lewa łapka, prawa łapka, a to jest mój pysiu. Lubię miodek, kocham miodek, podkradam go pszczółką, prawą łapką, lewą łapką, albo piję rurką. Na dzisiaj przygotowałam dla Was książeczkę Daniela Napa Pan Brum ma urodziny. Pamiętacie hasło do otwierania książeczki? Puk, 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 klask, klask, klask. Otwieramy książkę wraz. Jeszcze raz. Puk, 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 klask, klask, klask. Otwieramy książkę wraz. Pan Brum ma urodziny. Cóż za wspaniały dzień, powiedział pan Brum, budząc się rano. Słońce świeci, jest weekend, a jedyne, co mam dzisiaj w planie, to zjeść obfite śniadanko i wypróbować wytrzymałość hamaka w ogrodzie. Jednak, kiedy pan Brum w kuchni oderwał kartkę z kalendarza, o mało nie wypluł przy tym herbaty. Choinka! Zawołajmy razem z nim. Choinka! Przecież dzisiaj są moje urodziny.
A niech mnie, zabulgotał kaszalot. Na dodatek obiecałeś swoim przyjaciołom przyjęcie urodzinowe, a nic nie jest gotowe. Wtem rozległ się dzwonek do drzwi. Gdy pan Brum je uchylił, jego przyjaciele zaśpiewali mu urodzinową serenadę. Niech żyje nam! Zaśpiewał borsuk. Zaśpiewajmy razem z nim. Niech żyje nam! Ale przyjęcie nie odbywa się tutaj, powiedział pan Brum. Na dzisiaj wymyśliłem zupełnie coś nowego. Pan Brum poszedł ze swoimi przyjaciółmi do wielkiego sadu. Tutaj też można świętować urodziny jeszcze lepiej niż w domu. Niniejszym otwieram moje najlepiej przygotowane przyjęcie urodzinowe, zawołał pan Brum. A na początek zabawimy się w wyścig z jajkiem. Ale my nie mamy jajek, powiedział borsuk. Ani łyżek, zabulgotał kaszalot. I to jest właśnie najwspanialsze, zawołał pan Brum. Wyścig z jajkami bez jajek, tego jeszcze nie było. Na miejsca, gotowi, start! Zawołał pan Brum, zaczynając wyścig z jajkami bez jajek. A potem przyjaciele bawili się w skoki w workach bez worków i przeciąganie liny bez liny. Jak wam się podoba przyjęcie? Zapytał pan Brum. Zupełnie do niczego, powiedział borsuk. Nie ma żadnych ciastek, nie ma dekoracji, a gry też nie bawią. Można by pomyśleć, że w ogóle niczego nie przygotowałeś. Poczekajcie, powiedział pan Brum, zawiązując sobie oczy. Świetna zabawa w ciuciu babkę zawsze ratowała każde urodziny. Ale potem idę do domu, powiedział borsuk. Gdzie jesteście? Zawołał pan Brum. Gdzie się schowaliście? Wtem się potknął i... Przeczytajcie razem ze mną. Łubu-dubu bęc! Łubu-dubu bęc! Wylądował na ryjkowym wozie z sianem. Choinka! Powiedział pan Brum. Powtórzmy za nim. Choinka! Ryjek, niczego nie podejrzewając, jechał sobie sterkotem, ciągnąc do gospodarstwa wóz pełen siana. Zaraz was znajdę, powiedział pan Brum. Możecie się chować, jak tylko chcecie, tylko przestańcie mnie łaskotać. Hi, hi, hi. My też połaskoczmy Bruma. Hi, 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 hi.
Nie macie tu czego szukać, zawołał Ryjek, spostrzegłszy grupkę przyjaciół przy płocie. Liczę do 100, a potem znikajcie z mojego gospodarstwa, bo inaczej popamiętacie. A niech mnie, zabulgotał kaszalot, kiedy pan Brum w tej właśnie chwili wygramolił się z siana i kontynuował zabawę w ciuciu babkę. No chyba nie chcecie się poddać, prawda? Zawołał pan Brum. Wtem namacał otwarte okno. A może schowaliście się w środku? Czy pan Brum znalazł tutaj swoich przyjaciół? Chyba nie. Zobaczmy, co dzieje się dalej. Mam cię! Zawołał pan Brum, zdejmując opaskę z oczu. Ale cóż to znowu? Nie przypominał sobie, żeby zapraszał na przyjęcie jakąś krowę. Złaź z byka! Zawołał zdyszany borsuk. Ale byk już z wściekłości robił się cały czerwony i grzebał kopytem. Choinka! Choinka! Zawołał pan Brum, odstawiając na podwórzu niezamierzone rodeo. Ryjek miał już tego naprawdę powyżej uszu. Jutro będzie padał deszcz, dlatego muszę dzisiejszego wieczoru zebrać siano. Zniosę wszystko, ale nie bandę wałkoni, którzy pustoszą mi gospodarstwo. Teraz już na pewno mnie popamiętacie. Ale wtedy pan Brum nagle wpadł na wspaniały pomysł. A gdybyśmy tak wszyscy zajęli się sianem, w ten sposób świętując moje urodziny? Wieczorem na łące wszystko było przygotowane na rolnicze przyjęcie urodzinowe pana Bruma. Dwie drużyny na wyścigi zbierały siano. Było przy tym więcej zabawy niż przy wyścigach z jajkiem, skakaniu w workach i przeciąganiu liny razem wziętych. A kiedy pani Ryjkowa podała domowe ciasto czekoladowe, wszyscy byli zgodni. To najlepsze urodziny, jakie kiedykolwiek świętowaliśmy. I długo jeszcze na polach rozbrzmiewał okrzyk: niech żyje nam pan Brum! Powtórzmy za nimi: niech żyje nam pan Brum! Rączka 5 paluszków ma, prawa robi pa, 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 lewa robi pa, pa, pa. Do zobaczenia!